A co nagrywa?
Kochani, dzień dobry w niedzielę, dzień dobry. Właśnie wróciliśmy z kościoła. Tak, dzisiaj jest niedziela palmowa. I oprócz tego, że niedziela i gotuje się rosołek, to będę przygotowywać, kochani, bajgle z makiem. Taką mam ochotę coś innego spróbować, a że niedziela to jest chwila czasu. Zobaczcie, przekwitają mi już narcyzy. Muszę je poucinać, te przekwitnięte, ale wychodzą też nowe pączki. Coś z tego będzie. Wczoraj podlałam, więc na pewno sucho nie mają. I witam się z Wami bardzo serdecznie z tej strony. Tym razem już mnie widzicie. Jest godzina chyba już koło, nie, 11. Muszę zjeść śniadanie, bo jeszcze nic nie jadłam. Rano tylko szybciutko sobie połykałam tabletki te na czczo, które mam do połknięcia, a śniadanie dopiero teraz. Nastawiłam również rosołek z 3 rodzajów mięs. Nastawiłam sobie też wodę na makaron.
Po co mam to?
Agatka robi tu jakieś porządki, zobaczcie, w przyprawach, bo nie mogłyśmy dzisiaj znaleźć kurkumy. Jest, tak. I postanowiła to poukładać. Posypeczka, może się przyda na jakieś ciasto. Co będziecie piekli, kochani? Ja tak sobie wymyśliłam, że zrobię tym razem z Thermomixa królewski sernik na ciemnym spodzie i na ciemna kruszonka.
Ja będę posypywać.
Adusia będzie posypywać, będzie pomagać mamusi, tak?
No.
I taki pomysł jest, słuchajcie, na jakieś ciasto z bitą śmietaną i zastanawiam się, ale też się zastanawiam nad tym, czy nie zrobić leśnego mchu, bo Adusia bardzo lubi, ale no nie wiem, no nie mam malin, więc chyba sobie odpuścimy.
Daj mi wejść na blat.
Jak będą maliny, to sobie zamrożę i na przyszły sezon będą na pewno. Tak, Aduniu? Bardzo zimno jest na dworze, chociaż słonko świeci. Dzisiaj w ogóle zapowiadają jakieś tam przelotne deszcze. No nie wiem, zobaczymy. Czas pokaże.
Robić?
Kochani, zaraz sobie przygotuję jakieś śniadanko. Chciałam Wam tylko pokazać, co dostała Adusia na uszkodzone uszko. Mamy Bactrim, syrop.
I tutaj mamy, słuchajcie, aż dwa opakowania, bo ma go zażywać około 10 dni. 7 ml, słuchajcie, kochani, na 24 kg Adusi wagi. Dwa razy dziennie. I mamy też, kochani, takie coś, czyli Dicortineff.
Bam, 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 bam.
Adusiu, nie ruszaj mi rączką, bo chcę wyostrzyć. Dicortineff do ucha też zakrapiamy dwa razy dziennie po dwie kropelki.
Ucho po antybiotyku.
Jakby ktoś był zainteresowany. No i mamy jeszcze, słuchajcie, jakiś probiotyk.
Zawsze zakrapiamy po antybiotyku.
Tak. I to tyle. Dobra, bierzemy się za te bajgielki. Chyba nie jest wiele składników. Zobaczmy, mamy jedno jajko, działamy. Proszę, Adusia wrzuca jajo, proszę. No, paninka się nie bawi, tylko wrzuca jajo, proszę. Całe wszystko wlewamy.
Nie!
Aduniu,
Mamo, przestań.
bo chcę kontynuować, misiu.
Adusiu.
Proszę. Bo w tym tempie to będziemy, kochani, gotować do wieczora. Mleczko. Ok, mamy to mleczko. I co my tu mamy dalej? Adusiu, nie ruszaj mi ręką.
Mamo, ty miałaś coś na ubraniu no i to ci...
No to co, że miałam? Dalej oliwa. Tym razem u nas kujawski.
Ale ja pierwsza, a później ty.
Cukier. I ważymy cukier. Adusiu, proszę, tylko delikatnie nie rozsypać. Pokaż. Jeszcze jedną łyżkę. Nie rozsyp ładnie. Już. To wszystko.
A to się rozpuściło.
Pokaż.
Cukier się rozpuścił w wodzie.
I jeszcze sól.
O, tak.
No mało. Jeszcze jeden taki raz. Dobra. Super. I jeszcze mamy. Czy mamy jeszcze coś? Pewnie, że mamy drożdże. Wrzuciłyśmy drożdże
Mama, pójdziemy. Mamo.
i jeszcze mąkę.
Mamo. O, jaka duża.
Duża? To tylko mąka.
No.
W moim wydaniu będzie to dalachowska mąka tortowa.
Ale duża, mówię, łyżka. Ale dużo nabierasz.
No widzisz, jak dużo.
Tu pokazuję tylko połówkę garnka, tu jest już prawie cały garnek mój.
No to jeszcze. Mąki ma być dużo. Ponad pół kilo.
Jeszcze? Jeszcze.
Super, idealnie.
Jeszcze. Ale dużo.
660 gram.
Zakryło całą masę.
I woda ciepła. Szklanka, słuchajcie, wody ciepłej. Startuj, Adusiu. Adusiu, startuj z tą wodą, wlewaj wodę. I nie dotykaj nóżką jeszcze odrobina tej wody, bo jeszcze jest mało. Weź nóżkę. Super, idealnie.
To bóg.
I będziemy mieszać. Pokrywka.
Ja też ustawiam.
Proszę dalej. Będziemy wyrabiać 3 minuty.
Na całe?
Proszę bardzo. Na całe. Pięknie. Ada sobie zatkała uszy.
Nie jest aż tak głośno.
<laughs> Ada sobie zatkała uszy, od uszy. Idziemy czesać te włosy.
A wiecie, że ja tylko tym słyszę, a tym nie?
Tak?
No nie.
Zobaczcie, Grzesiek związał Adusi gniazdo kocem, a w środku, a w środku, a w środku, kto tu jest? Kto tu ma takie gniazdo? Franek. To jest dla Ady gniazdo, nie dla Franusia. Halo. Patrz tu. Moi kochani, zobaczcie, wyszło mi ciasto na bajgle. Zaraz tutaj przełożymy całe ciasto do naoliwionej miski. Poszukuję pędzelka. Ten biały mi się złamał, na szczęście jeszcze jest niebieski.
Ja wyślę.
Natłuścimy całą misę, żeby mi się później nie przykleiło ciasto do miski i było mniej mycia. Super. Przekładamy ciacho, przekładamy ciasto.
Zobaczcie, kochani, pierwsza partia już zrobiłam. Pierwszą partię moich pecli. Mamy tu jajeczko, rozbijamy, roztrzepujemy. Będziemy smarować nasze bajgle. I proszę bardzo, smarujemy. I za chwilę jeszcze posypiemy makiem. Będą chrupiące, pięknie wyglądały. Uwielbiam z makiem, jeszcze z taką gruboziarnistą solą. Co prawda soli gruboziarnistej w domu nie mam. Muszę zakupić sobie może tą himalajską albo nie wiem. I pyszota, kochani, pyszota. Piękne bajgle. Szczerze Wam powiem, że robię je pierwszy raz z przepisu z Thermomixa. Bardzo szybko się robi. Dosłownie chwilę je tylko skręcałam. Ciasto pięknie wyrosło. Także tych bajgli wyjdzie mi, co prawda w przepisie, że piszę, żeby na 24 sztuki ciasto tak przygotować, rozłożyć, podzielić. Ja zrobiłam 8, 9, 9, 18 sztuk, po 9, raz, 2, 3, 6, 9, czyli będzie 18 bajgli. Dla mojej czteroosobowej rodziny to aż, aż, kochani, aż, aż. I jeszcze dwa. I posypiemy makiem.
Super. Będziemy je, kochani, piec w temperaturze 200 stopni przez około 25 minut. Jeżeli byście chcieli sobie właśnie wykonać takie bajgle z mojego przepisu, to tam mniej więcej oczywiście nie identycznie, ale mniej więcej powiedziałam, jakie składniki, żeby przygotować takie pyszne, piękne bajgle do kakao, do herbatki, do mleczka, no coś pysznego. Jeszcze odrobinę tu, bo ja bardzo lubię sowicie makiem posypać. I jeszcze odrobiną soli, zwykłej soli, żeby były takie, wiecie, lekko słonawe. Wkładam do piekarnika. Piękne. Moi kochani, zobaczcie, bajgle gotowe, upieczone, dwie porcje. To znaczy dwa razy piekłam w piekarniku, ale z Thermomixa jest to jedna porcja. Będą idealne na kanapkę, będą idealne do zjedzenia, do schrupania. Pysznie, pysznie, pięknie pachną, serdecznie polecam.